Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj zapraszam na recenzję serii książeczek z Akademii Mądrego Dziecka od wydawnictwa Egmont, a są to książeczki literkowe przedszkole. Mały rozmiar, cieniutkie książeczki, które mają bardzo fajne ceny i każda książeczka to jest kompletnie inna historia. Zobaczcie na inną literkę. U nas już były jakieś książeczki z literkowego przedszkola. Poszukajcie na kanale, myślę, że bez problemu znajdziecie. Kliknijcie w link Akademia Mądrego Dziecka na blogu, to na pewno znajdziecie te książeczki bardzo szybko. No cóż, a my zaglądamy do wnętrza. J jak jaskiniowiec, czyli historia, można tutaj już wywnioskować, będzie się tyczyła prehistorii jaskiniowca, ale zobaczcie, mamy też inne wyrazy na J i one wszystkie są pogrubione, są wyszczególnione właśnie w tej książeczce. Najpierw mamy historię, zobaczcie, naszego jaskiniowca też tutaj mamy, a na samym końcu zadania, najróżniejsze zadania do wykonania i tak właśnie wygląda książeczka J jak jaskiniowiec. Dalej mamy I jak infekcja, tutaj są zimowe klimaty, historia dzieje się właśnie zimą, zobaczcie, są świąteczne klimaty również o chorobie, więc też warto sobie przeczytać, nawet jeżeli nie teraz, to zostawić ją na zimę, bo będzie na pewno na czasie. Mamy oczywiście, w tamtej też było to samo na początku, pokoloruj małą i wielką literę, a na końcu są zadania też w klimacie zimowym, zadania do wykonania. Świetna seria, bardzo polubiłyśmy literkowe przedszkole, bo to są świetne, wesołe historyjki, no i te zadania na końcu też super się sprawdzają. H jak hamak. No to już wiadomo, co będzie w roli głównej i jakie wyrazy będą podkreślone na H. Bohaterowie są bardzo do siebie, zobaczcie, podobni. Ilustracje są świetne, kolorowe, zachęcają do oglądania ich. No i cóż więcej mogę o książkach powiedzieć? Fajnie się czyta, no i można też oswajać literki właśnie dzięki nim. A długość tych historii jest taka, że z przedszkolakami spokojnie będziemy mogli całą książeczkę przeczytać. One mają bardzo duże ilustracje, no i nie aż tak dużo tego tekstu na poszczególnych stronach. Tutaj jest F jak foka, też były zadania na końcu, kolorowe wnętrze, też tutaj trochę zimowych klimatów i na początku również kolorujemy wielką i małą literę. Od wydawnictwa Egmont taka fajna seria małych książeczek, książeczek, które świetnie też się sprawdzą, jeżeli wybieracie się w odwiedziny do domu, gdzie jest dziecko i nie wiecie, co mu kupić, a nie chcecie kupować czekolady czy czegoś takiego, to kupcie książeczkę za kilka złotych, małe, niewielkie książeczki, a sprawią ogrom radości. Więcej o nich na blogu, w opisie do filmu jest link. Gorąco Was tam zapraszam i dziękuję już za uwagę. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.